Cześć, z tej strony dommanu, a dzisiejszy filmik jest odpowiedzią na temat dość często poruszany przez Was od początku istnienia tego kanału, a tyczy się on wyboru najlepszej spośród tanich legend. Nie robiłem takiego nagrania za czasów FIFA 15 ani FIFA 16, bo zdaję sobie sprawę, że legendy dostępne są tylko na Xboxie i omawianie tych tańszych, starszych kart nie każdego zainteresuje, a przede wszystkim nie każdy będzie w stanie z nich skorzystać. Natomiast doszedłem do wniosku, że warto poświęcić chociaż jeden film temu zagadnieniu na przestrzeni całego roku, a ponadto jeśli trochę orientujecie się w polityce EA, to domyślacie się, że szanse na pojawienie się legend w FIFA 18 na wszystkich platformach są duże jak nigdy przedtem, a jeśli nie wiecie, czemu tak jest, to wyjaśnię to i tak w swoim czasie. Niemniej jednak zdaję sobie sprawę, że obecnie wiele osób stać na jakąś tanią legendę, ale nie wiedzą, którą wybrać i w jakim umieścić ją składzie. Dlatego ja bardzo uproszczę wam ten wybór i go uargumentuję. Przede wszystkim jeśli mamy te 200 tysięcy monet, to kupno legendy i tak pochłonie większość tej kwoty, dlatego warto by był to zawodnik ofensywny, który będzie cały czas pod grą, a nie na przykład środkowy obrońca. I prosto z mostu powiem, że w mojej opinii, popartej testami wszystkich legend na przestrzeni ostatnich 4 lat, najlepszy spośród tanich legend jest Christian Vieri. Dlaczego? Bo po pierwsze chociażby dlatego, że inne tanie karty z tego zacnego grona jak Bierhoff, Sheringham czy Inzaghi są w samej grze podobne do tanich, randomowych zawodników jak Cavani czy Müller. Widać, że coś potrafią, ale w żadnym aspekcie nie wyróżniają się prawdziwym geniuszem. Vieri natomiast ma w sobie coś niepowtarzalnego, co trudno dostrzec w jakimkolwiek innym zawodniku dostępnym w Ultimate Team. Chociażby jego strzały są o wiele lepsze od tego, co pokazują statystyki, a przede wszystkim często wyglądają tak, jakby jego siła strzału oceniona była na 99. W polu karnym nie ma żadnego problemu z wykończeniem obiema nogami. Spoza pola karnego można z łatwością pokonywać bramkarzy takich jak Courtois, Handanovic czy Lloris, przy czym Butland w starciu z Vierim wygląda po prostu niepoważnie. Natomiast jeśli przeciwnik będzie mieć w bramce Navasa, Bravo lub innego niskiego bramkarza, to już nawet nie ma sensu wchodzić w pole karne. Niezależnie od jego stylu gry, Włochem można po prostu strzelać siłowo z każdej pozycji, a wiele z tych strzałów i tak wpadnie do bramki. Jeśli natomiast golkiper jakimś cudem obroni strzał, to staniemy przed kolejną ogromną szansą na jego pokonanie z rzutu rożnego, bo Vieri jest dużym, silnym napastnikiem wyróżniającym się rozbudowaną sylwetką i wielkimi umiejętnościami gry głową. Nie testowałem w tym roku jeszcze zawodnika, który zdobył tyle bramek z rzutów rożnych co Christian Vieri. Wystarczy wrzucić piłkę na krótki słupek, napełniając przy tym pasek siły podania na około 3 kreski i oddać strzał po skosie. Włoch jest wtedy ekstremalnie trudny do zatrzymania. Oczywiście potężna sylwetka i wysoka siła przydają się też w innych sytuacjach, chociażby podczas walki z obrońcami o dojście do podania prostopadłego. Często sprawa wygląda tak, że Vieri potrafi przebiec kilkadziesiąt metrów z defensorami przyklejonymi do pleców i nie daje im się wytrącić z równowagi, po czym wbiega w pole karne i oddaje strzał, pokonując bramkarza. A jednocześnie dzięki niespotykanej sile, pomimo nisko ocenionych umiejętności gry w obronie, sam potrafi przepchnąć niejednego zawodnika i odebrać mu piłkę.
Oczywiście pomimo tych wszystkich plusów Włoch wciąż jest tanią legendą, a co za tym idzie ma minusy, chociażby trzy gwiazdki sztuczek oraz średnio prezentujący się dribbling, więc trzeba się nieco podstosować stylem gry specjalnie pod niego i grać w taki sposób, by wykorzystać jego atuty, czyli te strzały z dystansu, grę głową czy walkę bark w bark, a nie pchać się nim na siłę w pięciu obrońców, robiąc ruletkę. Chociaż Vieri jest akurat zawodnikiem, który potrafi walczyć z przeciwnikiem stawiającym autobus, bo wtedy można wrzucić mu piłkę na główkę lub właśnie zmasakrować bramkarza uderzeniem z dystansu, a jeśli rywal odsunie linię obrony od własnej bramki, no to możliwe rozwiązania do zmasakrowania są raczej oczywiste. Więc wśród tanich legend Vieri jest definitywnie zawodnikiem, którego polecam, ponieważ można dostrzec w nim prawdziwy geniusz, o czym świadczy chociażby całkiem niezła średnia bramek wynosząca 0,7. To aktualnie więcej niż zwykłe karty takich napastników jak Aguero, Suarez, Lewandowski, Sturridge, Higuain i wielu innych. Grając z Vierim po prostu trzeba uwierzyć, że on potrafi więcej od innych i po prostu strzelać nim w niedorzecznych sytuacjach. Natomiast co do składu, proste rozwiązania są najlepsze, dlatego polecam używać go w zmodyfikowanej drużynie z pierwszego odcinka Dobre, ale droższe, w której pojawili się El Shaarawy, Bonaventura czy Valencia. Przy czym naprawdę polecam tych dwóch ostatnich zawodników po upgrade'zie. Bonaventura jako środkowy pomocnik jest co najmniej bardzo dobry, a Valencia stał się godnym rywalem nawet dla Walkera. Cały skład oceniam następująco i nabyć można go obecnie w odpowiednim momencie spokojnie za 200 tysięcy monet. Natomiast co do Włocha, bliskie perfekcji są jego umiejętności strzelania oraz gry głową i otrzymuje on ode mnie wysoką notę 8,9 na 10. Jest to zdecydowany numer 1 wśród tanich legend i to już od 4 lat. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!